<laughs> Panowie już na łódce. <laughs> Przemek sprząta.
Dziób na wodę. Uwielbiam wiosłowanie na DZ. Mógłbym to godzinami robić. Nuda. Nic się nie dzieje. Jak w polskim filmie. Państwa, wiosła i dopiero wkłada. Od razu też prawy grota shot wybiorę. Tylko trzymasz stera, to już jest dużo rzeczy naraz. Będzie, że wyprzedzał nas rower wodny.
Żagle luz! Żagle luz!
Ola też.
Wojtek opona człowieka.
Się nadaje. Że wytarimy
No dobra, lewy foka środku. To owca, który się łańcuch skończył, nie? Zacznie się obracać. Jak za komuny, jeden robi pięciu patrzy.